Dlaczego ciche osoby potrafią być ekstremalnie niebezpieczne? Ciche osoby często są postrzegane jako nieśmiałe, nieszkodliwe i nawet łatwe do manipulacji, bo trzymają się na uboczu. Ale takie powierzchowne ocenianie może być wielkim błędem. Tak jak uśpiony wulkan, cichy człowiek nosi w sobie siłę i umiejętności, których większość ludzi w ogóle nie widzi. I właśnie o tym teraz porozmawiamy. Powód numer 1. Oni obserwują absolutnie wszystko dookoła. W każdej grupie jest ktoś, kto siedzi cicho i tylko patrzy. Takie osoby zwracają uwagę na każdy szczegół, na każdego człowieka, chłonąc dużo więcej informacji niż ci, którzy gadają non-stop. Podczas gdy inni wyrzucają z siebie opinie bez zastanowienia, cisi analizują i oceniają. Widzą zachowania i drobiazgi, których większość w ogóle nie zauważa. To nagromadzenie wiedzy czyni ich nieprzewidywalnymi i niebezpiecznymi, bo wiedzą dużo więcej, iż pokazują. Powód numer 2. Nie tolerują złego zachowania. Chociaż są cisi, zwykle mają bardzo wysokie standardy moralne i nie akceptują braku szacunku. Widzą, kto zachowuje się właściwie, a kto nie. A kiedy zdecydują się odezwać, robią to precyzyjnie i stanowczo. Ich milczenie bywa mylone z pasywnością, ale gdy trzeba, wchodzą do gry i jasno mówią, co jest nie tak. Ta zdolność głębokiej obserwacji i asertywnego działania sprawia, że są mocni w sytuacjach konfliktowych. Powód numer 3. Cisza nie oznacza słabości. To, że ktoś jest cichy, nie znaczy, że jest słaby psychicznie czy fizycznie. Cisza to często strategia, sposób na to, by nie zdradzać swoich prawdziwych możliwości. Ludzie cisi są często niedoceniani i to jest ogromny błąd. Mogą być o wiele silniejsi, bardziej odporni i zdolni niż wyglądają, a kiedy zostaną przyciśnięci do ściany, potrafią zareagować w sposób zupełnie nieoczekiwany. Powód numer 4. Oni mądrze budują relacje. Bycie cichym nie znaczy, że ktoś nie ma umiejętności społecznych. Cisi po prostu łączą się z ludźmi inaczej. Tworzą relacje oparte na zaufaniu i szacunku i te więzi są głębokie i długotrwałe. Dzięki temu ich relacje są tak stabilne, że trudno je złamać czy zachwiać ich lojalnością. Ich milczenie naturalnie tworzy mocne więzi i to jest ogromna przewaga życiowa. Powód numer 5. Są zdeterminowani i lojalni. Ciche osoby często są mylone z obojętnymi albo leniwymi, ale to totalna nieprawda. Są bardzo zdeterminowane, szczególnie kiedy chodzi o ochronę lub wsparcie kogoś, kogo kochają. Ich lojalność i zaangażowanie sprawiają, że stają się niebezpieczni w najlepszym sensie tego słowa. Kiedy decydują się o coś walczyć, praktycznie nigdy nie odpuszczają, a ich niezawodność przyciąga ludzi, którzy podziwiają ich siłę i stabilność. Powód numer 6. Ich słowa mają ogromną wagę. W przeciwieństwie do osób, które mówią bez przerwy, cisi myślą, zanim coś powiedzą. Analizują sytuację i odzywają się tylko wtedy, gdy naprawdę jest sens.
Ich słowa zawsze mają znaczenie. Kiedy już coś mówią, ludzie słuchają, bo wiedzą, że to przemyślane, konkretne i wartościowe. To daje ich głosowi wpływ i trwały efekt, szczególnie kiedy podejmowane są ważne decyzje. Powód numer 7. Mogą znać twoje sekrety. Dzięki swojej obserwacji cisi często dostrzegają rzeczy, które inni próbują ukryć. Wychwytują subtelne sygnały, język ciała, ton głosu, wszystko, co większość ignoruje. To pozwala im odkrywać sekrety, których nawet dana osoba może nie być świadoma. Zwykle nie wykorzystują tej wiedzy w złych celach, ale jeśli ktoś ich skrzywdzi albo zagrozi im, potrafią użyć tego, co wiedzą, żeby się bronić. I wtedy stają się naprawdę nieprzewidywalne. I powód numer 8. Doskonale znają siebie. Cisi ludzie spędzają dużo czasu na refleksji nad sobą, swoim życiem, wartościami i celem. To daje im ogromną odporność emocjonalną i sprawia, że trudno nimi manipulować. Wiedzą, kim są i czego chcą. Rozumieją swoje mocne i słabe strony, dzięki czemu kontrolują swoje reakcje i unikają sytuacji, które mogłyby im zaszkodzić. Ta wewnętrzna siła sprawia, że wyglądają na niewzruszonych. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz być mądrzejszy i podejmować lepsze decyzje, odkryj moc ciszy według króla Salomona. Ta książka nie tylko uczy, jak chronić swoją energię, ale prowadzi cię w stronę samopoznania i osobistej siły. Sprawdź link w opisie i zacznij stawać się najlepszą wersją siebie. Powód numer 9. Jeśli trzeba, potrafią manipulować. Wbrew temu, co się mówi, cichymi ludźmi nie jest łatwo sterować. To raczej oni potrafią manipulować, jeśli muszą. Ich zdolność do obserwacji daje im narzędzia do wpływania na ludzi i sytuacje. Wolą działać uczciwie, ale jeśli ktoś ich niesprawiedliwie potraktuje, nie zawahają się odwrócić sytuacji na swoją korzyść. Ich cicha, subtelna perswazja czyni ich bardzo niebezpiecznymi w konflikcie. Powód numer 10. Potrafią oszukać, jeśli zajdzie taka potrzeba. Mimo że wyglądają spokojnie i niewinnie, ciche osoby potrafią wprowadzić innych w błąd. Doskonale rozumieją ludzkie zachowania i wiedzą, jak wykorzystać dynamikę społeczną na swoją korzyść. Potrafią tworzyć sytuacje, które im sprzyjają, wpływać na decyzje i zmieniać sposób, w jaki inni postrzegają rzeczywistość. Ich introwertyczna i skryta natura sprawia, że trudno przewidzieć ich prawdziwe zamiary i to daje im jeszcze większą siłę. Na końcu warto powiedzieć jasno, nie każda cicha osoba jest niebezpieczna, ale cisza często kryje ogromną siłę. Cisi nie rodzą się groźni, ale kiedy ktoś ich testuje, mają cały arsenał, żeby się bronić i przetrwać każdą sytuację. Uważasz, że czegoś tu zabrakło? Napisz w komentarzu, chętnie przeczytam twoją opinię. I udostępnij ten film komuś, kto naprawdę powinien to zobaczyć. Przygotowałem te materiały specjalnie dla ciebie.